Wysokości pola karnego. Salah! Salah! W boczną siatkę!
On tu piłkę.
Dobrze, teraz tu odnalazł się Kevin De Bruyne, lewa noga De Bruyne! W boczną siatkę tym razem.
A w drużynie City teraz spróbował De Bruyne, blisko niego.
Choć przecież pamiętamy takie mecze Manchesteru City, że przecież Trent Alexander-Arnold też zostawili mu dużo miejsca. Próbował zaskoczyć skrzydło do Salaha. Alexander-Arnold przed polem karnym, prawa noga i gol! Po rykoszecie jeszcze piłka wpada do siatki. 1-0 dla Liverpoolu.
Była ta przewaga Liverpoolu i teraz to udokumentowali. Ta prawa strona od początku meczu aktywna. 1-0 dla The Reds.
Grealish. Haaland! Klopa Mahrez. De Bruyne! De Bruyne! Technicznie próbował to jeszcze zmieścić koło nogi stronie. Jest do niego zagranie, ale trochę zwolniona ta akcja. Firmino. Na piłka nie było spalonego, jest za to Riyad Mahrez. Lewa noga Mahrez! Broni to Adrian!
Potężny strzał, jeszcze raz.
Rozejrzał się Norweg, gdzie jest tu Robertson? Utrzymał się na nogach Haaland! Liverpoolu w defensywie Bernardo. Haaland! Do Mahreza, to się nie udało. De Bruyne do środka. Arbiter, lewa noga Mahreza, przekłada na prawą, zostały te wygrywające, ale te wygrywające zdobywali. Między innymi, uwaga, Mahrez! Robertson, dobra ta wrzutka, walczy tutaj Fabinho. Właśnie swoich umiejętności, Grealish! Spod kolana tej piłki nie udało się wybić. Darwin Núñez broni Ederson. De Bruyne. Pole karne, Foden zdjął Foden przy nim. Wyskoczył do niego Alexander Arnold. Piłka odbita od dobrej pozycji teraz. Foden! Trafia prosto w Adriana. Gramy dalej. Piłka w siatce. A Darwin Núñez. Piłka trafia w rękę. Gotów Mohamed Salah. Lewa noga Egipcjanina. Salah pewnie. Liverpool prowadzi 2-1.
Zastanawialiśmy się, czy w tym meczu będą rzuty karne, ale po 90 minutach. A tu proszę, rzut karny, który czas
Z bramką w debiucie. Jest 3-1.
I to jest debiut fenomenalny dla tego piłkarza, bo bramka na 3-1, która praktycznie wszystko rozstrzyga.
Jest w końcu uśmiech. Mina numer 2 Jurgena Kloppa.